Polska scena polityczna właśnie zadrżała w posadach. To, co jeszcze kilka dni temu wydawało się niemożliwe, dziś staje się faktem. Donald Tusk traci kontrolę nad większością parlamentarną, a w cieniu tych wydarzeń pojawia się nowa postać, która może przejąć władzę. Jacek Nawrocki, dotąd kojarzony głównie z zaplecza politycznego, ma być gotowy, by w odpowiednim momencie objęć urząd premiera. To nie są już tylko plotki, to sygnały, które płyną z samego centrum politycznej gry w Warszawie. Źródła zbliżone do rządu mówią o rosnącym chaosie w obozie Tuska. Posłowie, którzy jeszcze niedawno lojalnie popierali jego decyzję, zaczynają się buntować. W kuluarach mówi się o tajnych spotkaniach, rozmowach i nieformalnych układach, które mają doprowadzić do powstania nowego układu sił w Sejmie. Nastroje w rządzie są napięte, jedni mówią o zdradzie, inni o koniecznym nowym początku. Tusk, mimo że próbuje zachować spokój, coraz częściej wygląda na polityka osaczonego przez własnych ludzi. Jacek Nawrocki ma być przygotowany do przejęcia sterów w sytuacji kryzysowej. Według politycznych analityków od tygodni buduje wokół siebie grono zaufanych współpracowników. To osoby, które widzą w nim alternatywę, człowieka zdolnego do uspokojenia napięć i zjednoczenia podzielonej koalicji. Nawrocki nie jest typowym politykiem pierwszego planu, ale jego spokojny styl i reputacja pragmatyka sprawiają, że zyskuje poparcie tam, gdzie Tusk je traci. Ostatnie wydarzenia w Sejmie potwierdzają, że władza Tuska zaczyna się kruszyć. Głosowania, które wcześniej przechodziły bez problemu, dziś kończą się fiaskiem. Coraz więcej posłów odmawia podporządkowania się decyzjom partii. Nawet wewnątrz Platformy Obywatelskiej pojawiają się głosy, że Tusk przestał słuchać ludzi i zamknął się w wąskim gronie doradców. To, co miało być silnym przywództwem, coraz bardziej przypomina desperacką walkę o przetrwanie. Polityczni komentatorzy zwracają uwagę, że sytuacja przypomina początki końca wielu rządów w historii Polski. Zaczyna się od drobnych pęknięć, utraty dyscypliny partyjnej, coraz częstszych przecieków do mediów, napięć na wspólnych posiedzeniach. A potem wszystko dzieje się błyskawicznie. Tusk może jeszcze próbować utrzymać się przy władzy, ale jeśli straci kluczowych koalicjantów, nawet jego doświadczenie może nie wystarczyć, by odwrócić bieg wydarzeń. W tym kontekście pojawienie się Nawrockiego nie jest przypadkowe. Według nieoficjalnych informacji ma on już opracowany plan działań na pierwsze tygodnie po ewentualnej zmianie rządu. Priorytetem ma być odbudowa zaufania opinii publicznej, uspokojenie napięć w Sejmie. Nawrocki ma też poparcie części środowisk gospodarczych, które coraz głośniej domagają się stabilności politycznej. Niektórzy eksperci twierdzą, że Tusk sam doprowadził do obecnej sytuacji. Jego twarda polityka wobec partnerów koalicyjnych, brak otwartości na kompromis i zbyt agresywny styl rządzenia sprawiły, że wielu zaczęło szukać alternatywy. A Nawrocki, choć przez długi czas pozostawał w cieniu, teraz może stać się symbolem nowego porządku.
Tymczasem w Sejmie czuć atmosferę oczekiwania. Nikt nie mówi tego głośno, ale niemal wszyscy wiedzą, że nadchodzące tygodnie będą decydujące. Każde głosowanie może okazać się ostatnim testem dla rządu Tuska. Jeśli rzeczywiście utraci większość, proces przekazania władzy może ruszyć w ekspresowym tempie. Czy Tuskowi uda się jeszcze odwrócić los? Czy Nawrocki naprawdę obejmie urząd premiera? Jedno jest pewne, Polska stoi u progu politycznego przełomu. Władza Tuska zaczęła się chwiać, a nowy gracz już czeka w gotowości. Nadchodzące dni mogą zapisać się w historii jako moment, w którym zmienił się układ sił w całym kraju. I choć jeszcze nic nie jest przesądzone, to jedno wydaje się pewne – polityczna burza dopiero się rozpoczyna.